To.
Cicho, cicho. Dobra, witam wszystkich w trzecim, czy tam czwartym odcinku. Gramy w Minecraft. Tak, no więc nie gram już na tym, na singlu, tylko na serwerze. Mieliśmy grać z kolegami, ale coś się popieprzyło. Jak ktoś będzie wiedział, co zrobić, piszcie. No więc tak, znaczy no z kolegą, nie kolegami. Dobra, pierwsze, co wam pokażę, to mój nowy projekt podwójnego, dobrze mówię, piętrowego, o, łóżka. No, widzicie? No, takie. Dobra. Gram już od dzisiaj. <laughs>
Ale to nie przedstawisz, nie?
A, no tak, ze mną siedzi Fifi Czub, którego dałem, czekajcie, to było w Pozdro dla, w moich, no, Minecraft, no chodzi o to serię z dynamitem. Przywitaj się.
Siema.
No w każdym razie, dzisiaj będę, nie wiem, najpierw wam pokażę, jak straciłem większość EQ. No tak na początek. No i mniej więcej wiem, co będę robił. Jak będzie działać serwer, to będziemy nagrywać na serwerze. Jak nie będzie działać, to będziemy nagrywać, to znaczy to ja będę nagrywał na singlu, jak buduję albo walczę z potworami, masowa rzeź. Na przykład wezmę w komendach spawn, zombie i nie wiem, 100 i będzie taka rzeź.
Ale będą lagi.
<clears throat> Nie będą lagi. Ja miałem tak, były lagi na 200, ale... Dobra, teraz czekajcie, ja mam tu many item włączone, bo wgrałem je i ten potrzebuję na chwilę cobblestone'a, bo żeby nie wpaść do lawy. A, woda się przyda. Gdybym miał wpaść do tej lawy. Dobra, mam. No i tutaj straciłem większość EQ. Kopię, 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 a tu lawa.
Tak jak w każdym przypadku.
Dobra. Tu jest czysto. Mam pomysł. O, lapis! Żeby na mnie lawa nie zleciała. Weź mnie nie wnerwiaj. Dobra, kopiemy dalej. Ja trochę pokopię. Jak znajdę jeszcze jedno złoże albo coś, to wracam do domu. Znaczy na górę. Coś się porobi. Tyle, że będzie ciężko, bo te zielone kutasy latają po dworzu. No i nie będzie co robić zbytnio. Chyba na singla się przerzucę i coś się porobi. <clears throat> Z tym, że na nowym świecie, bo musiałem retegocić Minecrafta. Coś mi się z nim zwaliło.
Zrozumiałem to jakbyś sobie.
Nie no, weź! Bo przestaniesz coś mówić. Tak, słyszeliście, on nie bez powodu ma w niku czub. No w każdym razie kopiemy, kopiemy, coś tu nie ma niczego. A tu? No i wągiel. Moment, może to coś jeszcze będzie? Jakby coś miało być, to może by było... Nie wiem, diament jakby... Chociaż 3 diamenty by... Nie. 4 diamenty i by było świetnie.
Może 5, co?
Nie, 4 by wystarczyły zdecydowanie. Chociaż 5 by się przydało, ale 4 by zdecydowanie wystarczyły. Bym zrobił miecz, kill off.
No jak? Jak 3 diamenty na kilof i 2 diamenty.
A jo, no tak, no to 5. No, pomyliłem się. No w każdym razie... Dziękuję. Dobra, jestem z powrotem. Zostało nam, nie wiem, 5, 4-5 minut. Więc trzeba coś szybko porobić. Wrócę do domu, znaczy zrobię cięcie, wrócę na górę i nie wiem, pójdziemy jebać creepery.
No weź nie rób mi takich skojarzeń.
No weź! Tak jak powiedziałem, dlatego mam w niku czub. Są powody, nie tak dla jaj, żeby było, że fajnie, tylko czub, nie? No ale z kimś fajnie się nagrywa, jak się z kimś gada. No w każdym razie, dobra, ja robię cięcie i wracam. Dobra, jestem z powrotem. Właśnie się dowiedziałem, że czub gwałcił misię. <laughs> Jakiś komentarz?
<laughs> Weź się pierdol!
<laughs> Słyszeliście, żartował. Albo go coś popierdoliło, nie wiem. No dobra, sorry za takie klęcie i tak dalej, ale...
Za wulgarne słowa.
Nie, no i trochę nas powaliło. Dobra, czekajcie, zrobię...
No, mówiłem, nie rób skojarzeń!
Boże. Wybaczcie za niego, nie? Nic nie poradzę. Czekajcie, schowam całe EQ. I żeby było fajnie na koniec filmiku, wezmę diamentową tą zbroję.
Wrzuć do lawy.
Czekajcie, no.
Nie działa.
<laughs> No niestety. Założę ten full mieczy diamentowych.
I skoczysz.
Nie, w zasadzie to jeden diamentowy miecz powinien wystarczyć.
I łuk.
No, łuk też się przyda w zasadzie.
I może złote jabłka.
Od chuja. Dobra. Jeden miecz.
Dobra.
Może kilka jabłek złotych.
Dobra, to musi wystarczyć. A jabłuszka mi nie potrzeba. A one całe HP leczą, nie?
No.
No to się przydadzą.
No właśnie.
O, jest noc, idealnie! <laughs>
Masz zwykłe jabłuszka, ale to może znać złote.
To będzie rzeź.
No starczy, starczy.
Dobra. Aaaa! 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 Creeper jedną! Aaaa! Aaaa! Dawaj! Aaaa!
Oczywiście gwałci czy co?
Nie wiem. <laughs> Dobra, jedziemy z tym koksem. Cicho. Ej, no czemu tu teraz nikogo nie ma? Przed chwilą było ich tutaj, że on by nie zliczył.
No co?
A setka tu była!
No ty to umiem liczyć.
Od tyłu chyba. No wiesz, powiedzieć 1-0-0 to każdy umie.
No ja?
A! Zielony kutas! Jedną. Ale przynajmniej zbroja jakoś trzyma.
Ranisz mnie!
<laughs> Dobra, jedziemy z tym koksem. A, gin penisie, gin penisie!
To jest kusza?
Nie, to jest łuk.
Wygląda jak kusza.
Bo doku coś, bo doku, czy tam jak to się...
Mucha ci lata przed nosem, wiesz?
Kurwa, jebana mucha. Doku, dokowi, czy jakąś, czy jak to się tam wymawia. O kurwa!
Wyjebał ci zapisać.
A! Da!
W chatę!
Czy one mają WH chyba? Albo Ajma! Dobra, jedziemy.
Dlatego mają czerwone oczy.
Cicho, czy wy to widzicie?
Nie, nie widzę.
Flaga! A!
Wow, jest...
Ej, czy to jest szkielet? Tak. A!
Ale plaga, jeden zombie.
No, a, ale są to szkielety. Cicho. Czy ja słyszałem creepera? Nie, nie słyszałem. Oż kurwa. Dobra, i tak powalczymy jeszcze chwilę. Tylko czy już mi się czas skończył? Och, kurwa.
Sprawdzałeś o 15 i jest 23.
A! Czy już mi się pewnie skończył. <clears throat> No to będzie trzeba coś zrobić. Nie wiem, jakieś cięcie czy coś. No coś zrobię, nie wiem, w partach wrzucę.
Poczekaj.
Patrzcie, zabiłem go.
Zaraz obliczę. 2 godziny później.
<laughs> No on jeszcze nie może obliczyć, nie? Dobra, ja wracam do domu, bo to już będzie koniec odcinka. No więc tak, subskrybujcie, czy w złej kolejności, komentujcie, subskrybujcie, żółty magiczny guziczek, sorry za ściąganie JJ znowu. O kurwa. A, zielony penis mnie znowu goni!
Co?
Znowu zielony penis mnie goni. O!
Mówiłem!
Kurwa.
Ranisz mnie!
A! Ale wyjebał. A, kolejny! Sorry, że piszczę jak mała dziewczynka, ale no.
On nie jest w końcu mała dziewczynka.
Ej, ty zaraz w buta dostaniesz. No w każdym razie taka seria...
Ta seria będzie radosna.
No, na pewno będą chwile śmiechu, chwile płaczu ze śmiechu i chwile współczucia ze śmiechu. <laughs> Z głupoty w zasadzie.
Bo ja tu siedzę.
No właśnie, no dobra, na